Drętwienia dłoni, drętwienia palców. Jakie mogą być tego przyczyny? Masz przepuklinę, to na pewno dlatego. Jeżeli sprawia Wam to kłopot, na tym poprzestajecie. Jednak jeżeli jesteście w stanie zrobić drugą wersję tego ćwiczenia, nasze palce kładziemy na stole. Zwróćcie uwagę na kanał swojego nadgarstka, który często jest sprawdzany przez lekarzy ortopedów, a także neurologów. Łapiemy się ręką za głowę i przyciągamy ją delikatnie do barku. Cześć, nazywam się Dominika Dyrda i jestem główną fizjoterapeutką Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch we Wrocławiu. Serdecznie witam Cię na kanale YouTube Zdrowy Ruch, gdzie dbamy o Twoje plecy, stawy, a także szeroko pojęte zdrowie. Nasz dzisiejszy temat to drętwienie rąk i palców, czyli dlaczego może występować dane drętwienie, a także ćwiczenia, które możesz już teraz zrobić w domu. Kochani, drętwienia dłoni, drętwienia palców. Jakie mogą być tego przyczyny? Poza naszym siedzącym trybem życia, który zamyka naszą klatkę piersiową, cały czas powoduje zaciśnięcie wiązek naczyniowych i wiązek nerwowych, jest też kilka rzeczy, na które musimy zwrócić uwagę. Dzisiejsza praca, w większości praca manualna albo praca przy komputerze. Zwróćcie uwagę też na przykład na kosmetyczki, które robią bardzo małe rzeczy, wykorzystując swoje przedramiona i swoje nadgarstki do ciągłej, mechanicznej pracy. Jak teraz zdiagnozować? Ok, możemy udać się do lekarza, który zrobi nam prześwietlenie, który zrobi nam rezonans kręgosłupa. Masz przepuklinę, to na pewno dlatego. Nie do końca jest to prawda. Dlaczego? Nasza ręka jest całą siecią, całym pasmem, jeżeli chodzi o nerwy i mięśnie. Jeżeli zwrócimy uwagę na poszczególne segmenty, odkryjemy, że problem może leżeć na wielu poziomach, przy czym oczywiście przepuklina odcinka szyjnego może być jedną z nich. Dodatkowo zwróćcie uwagę na kanał swojego nadgarstka, który często jest sprawdzany przez lekarzy ortopedów, a także neurologów, ale może być też problemem napięcie mięśniowe przechodzące przez całą Waszą rękę. Jak teraz będziemy dobierać ćwiczenia dla takiego pacjenta? Już Wam pokazuję. Pamiętajcie jednak, jeżeli mierzycie się z dużymi problemami zdrowotnymi lub ćwiczenia, które wykonujecie, nie do końca Wam pomagają, zawsze powinniście udać się na konsultację ze specjalistą, a ja zapraszam Was serdecznie na konsultację w Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch. Mieścimy się przy ulicy Kukuczki 5/15 we Wrocławiu.
Na początku zaczniemy sobie od rozciągnięcia okolicy szyi, dlatego konieczne będzie złapanie się czegoś, na przykład framugi w domu. Następnie, jeżeli już jesteśmy ustabilizowani, łapiemy się ręką za głowę i przyciągamy ją delikatnie do barku. Jeżeli chcecie, ręka może być na tej wysokości, ale pamiętajcie, żeby Wasz bark nie szedł do góry. Możecie złapać niżej, łopatka kieruje się w stronę kręgosłupa i robimy to samo. Pamiętajcie o wdechu i wydechu. Przytrzymujemy około 30 sekund na jedną rękę, następnie zmieniamy i rozciągamy drugą stronę naszej szyi. Skoro już jesteśmy przy rozciąganiu, wykorzystamy sobie jeszcze naszą framugę, a ja mój trenażer. Rękę kładę wysoko, następnie obracam się w przeciwnym kierunku. Powinniście czuć rozciąganie idące tutaj z przodu klatki piersiowej, wychodzące na rękę. To ćwiczenie możecie robić w ułożeniu wysoko, średnio bądź nisko, ale ja od siebie zalecam Wam wykonywanie tej wersji ćwiczenia. Tak samo 30 sekund, następnie zmieniamy stronę. Do kolejnego ćwiczenia potrzebna będzie Wam ściana. Oprzecie się w ten sposób, tak by palce były skierowane w tamtą stronę. Następnie bark idzie delikatnie w dół, a my próbujemy delikatnie obrócić się w tamtą stronę. Jeżeli poczujecie ciągnięcie, może wystąpić ból, który będzie zarówno tutaj w dłoni, jak i tutaj, a także wysoko. Kochani, nie ciągniemy na siłę. Jeżeli już teraz czuję rozciągnięcie, zostańmy w tej pozycji, przytrzymajmy 30 sekund. Uwierzcie mi, następnego dnia, następnego dnia, kolejnego będzie Wam szło to wszystko lepiej. 30 sekund, następnie zmieniamy rękę. Skoro mamy już rozciągnięte te partie, zajmiemy się trochę naszymi nadgarstkami. Możemy się oprzeć o stół w ten sposób, tak aby palce zwisały. To będzie pierwszy etap tego ćwiczenia. Następnie, kiedy nasze dłonie są już ulokowane w ten sposób, my robimy kroczek do tyłu, tak by rozciągnąć tą część przedramion. Jeżeli sprawia Wam to kłopot, na tym poprzestajecie. Jednak jeżeli jesteście w stanie zrobić drugą wersję tego ćwiczenia, nasze palce kładziemy na stole i tak samo rozciągamy. Osoby, które mają problem z kanałem nadgarstka, będzie to dla nich trudne. Osoby, które pracują dużo przy komputerze, tak samo mogą uważać, że to ćwiczenie na początku jest awykonalne, ale uwierzcie mi, praca nad danymi ćwiczeniami będzie prowadziła do progresu i do tego, że w końcu będziecie w stanie takie ćwiczenia, a także cięższe wykonać.
Wdech i wydech. 30 sekund. Następnie rozluźniamy nasze ręce. Jeżeli ten filmik był dla Was pomocny, już teraz zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka albo napiszcie w komentarzu, czy mierzycie się z takim problemem oraz czy te ćwiczenia były dla Was pomocne. Dodatkowo koniecznie włączcie powiadomienia, tak aby jako pierwsi dostawać filmiki z nową dawką wiedzy.
W Centrum Zdrowy Ruch pojawiłam się, ponieważ bardzo bolały mnie plecy i biodra, co niestety uniemożliwiało spanie. Jest to związane z moją pracą, ponieważ wiele godzin spędzam przed komputerem. Ćwiczę już jakiś czas. Tak naprawdę ból, z którym przyszłam, minął już po trzecich, czwartych zajęciach. A teraz pracuję nad tym, żeby ten ból nie pojawił się ponownie, więc na chwilę obecną są to 20 któreś zajęcia. No i mam zamiar jeszcze kontynuować. Tak naprawdę podoba mi się tutaj wszystko. Fajne jest to, że można ćwiczyć ze swoim prywatnym fizjoterapeutą. To jest niezastąpione, ponieważ on wie, jakie mamy możliwości, jakie mamy ograniczenia i jakie mamy potrzeby. Więc tak naprawdę jest w stanie podejść bardzo indywidualnie do każdego i mamy swojego prywatnego trenera, swój prywatny zestaw ćwiczeń. Co ważne, po każdych trzech ćwiczeniach jest badanie, które po raz kolejny weryfikuje cały system ćwiczeń i jest dopasowywane na bieżąco. Oczywiście polecam wszystkim. Polecam przede wszystkim Anetę, z którą ćwiczę. <laughs> Jest to świetny sposób zadbania o siebie, zbudowania świadomości swojego ciała i fajny sposób spędzania czasu. Właśnie Aneta, dziękuję. To ja. <laughs>